Modlitwa świętej Teresy od dzieciątka Jezus w intencji kapłanów. O Jezu, wiekuisty najwyższy kapłanie, zachowaj Twoich kapłanów w opiece Twego najświętszego serca, gdzie nikt nie może im zaszkodzić. Zachowaj nieskalanymi ich namaszczone dłonie, które codziennie dotykają Twojego świętego ciała. Zachowaj czystymi ich wargi. Które zraszane są Twoją najdroższą krwią. Zachowaj czystymi ich serca naznaczone wspaniałą pieczęcią Twojego kapłaństwa. Spraw, aby wzrastali w miłości i wierności Tobie. Chroń ich przed zepsuciem i skażeniem tego świata. Wraz z mocą przemiany chleba i wina, udziel im również. Mocy przemiany serc, błogosław ich trudowi, aby wydał obfite owoce. Niech dusze, którym służą, będą dla nich radością i pociechą tu, na ziemi, a także wieczną koroną w życiu przyszłym. Amen. Modlitwa Jana Pawła II do Maryi, Matki Nadziei. Maryjo, Matko Nadziei, bądź z nami na naszych drogach. Naucz nas głosić Boga żywego. Pomóż nam dawać świadectwo Jezusowi, jedynemu zbawcy. Spraw byśmy służyli bliźniemu, otwierali się na potrzebujących. Wprowadzali pokój, z zapałem budowali świat bardziej sprawiedliwy. Wstawiaj się za nami, którzy działamy w historii, pewni, że plan Ojca się wypełni. Jutrzenko nowego świata, okaż się matką nadziei i czuwaj nad nami. Czuwaj nad Kościołem w Europie. Niech będzie odzwierciedleniem Ewangelii. Niech będzie autentycznym miejscem komunii. Niech żyje swoją misją głoszenia, celebracji i służby Ewangelii, nadziei dla pokoju i radości wszystkich. Królowo pokoju. Strzeż ludzkości trzeciego tysiąclecia. Czuwaj nad wszystkimi chrześcijanami. Niech ufnie zdążają drogą jedności, jako zaczyn zgody na kontynencie. Czuwaj nad młodzieżą, nadzieją przyszłego świata. Niech wielkodusznie odpowiada. Na wezwanie Jezusa: Czuwaj nad ludźmi odpowiedzialnymi za narodę, niech podejmują budowanie wspólnego domu, w którym szanować się będzie godność i prawa każdego. Maryjo, daj nam Jezusa. Spraw, abyśmy za nim szli i kochali go. On jest nadzieją Kościoła Europy i ludzkości. On żyje z nami pośród nas w swoim kościele. Z Tobą mówimy: Przyjdź, Panie Jezu. Niech nadzieja chwały. Wlana przez niego w nasze serca, przynosi owoce sprawiedliwości i pokoju. Amen.